Mam wrażenie, że konkurs, który się pojawia, jest taką szansą na to, żeby troszeczkę tą energię przerzucić. Płyty debiutanckie się nie pojawiają, nie pojawiają się koncerty debiutantów i nie będą się pojawiać, dopóki ten czas nie ucichnie. Dla niektórych będzie to taka próba sił, czy wytrwają w swoich postanowieniach, żeby związać swoje życie z karierą artystyczną, czy też po prostu będą musieli siłą rzeczy się poddać. Więc myślę, że ten konkurs będzie takim przystankiem dla tych, którzy gdzieś te swoje siły generowali, ale ze względu na sytuację na, na świecie musieli się, e, musieli się trochę powstrzymać.
Konkurs powstał z, z jakiegoś z takiego ssania energetycznego, jeśli chodzi o, o jakości artystyczne w Polsce. Od dłuższego czasu jakby czujemy wszyscy, że brakuje nam jakiejś dobrej piosenki, brakuje nam czegoś wokół e, utworu, wokół którego ludzie się mogą zjednoczyć. Młode pokolenie odkrywają piosenki przeszłości i to działa. Natomiast nie ma nic współcześnie, co by zogniskowało energię ludzi. I na to liczymy, że teraz to się stanie. Że znajdziemy taką piosenkę, która pomoże ludziom zebrać się w kupę i, i odczuwać coś wspólnie.
Jeśli chodzi o formę zgłaszania waszych utworów, to nie jest istotne, czy jesteście wykonawcą, czy potraficie to zagrać i zaśpiewać. Więc jeśli nagracie nam jakiś plik dźwiękowy i go wyślecie, to może być naprawdę w miernej jakości audio, to, to nie jest istotne. Istotne jest to, co jest mięsem tej, tego utworu. Może to być też po prostu zapis nutowy i tekst.
My jako Polski Ośrodek Sztuki e, chcemy tą, tą tak, kultywować taką możliwość e, zarówno tworzenia muzyki, w ogóle tworzenia tak naprawdę e, i, i, i namawiać, jak naprawdę przypominać o tym jak najbardziej e, osobom, że po to żyjemy też tak naprawdę, żeby współtworzyć, żeby działać.
Jednym zdaniem czekamy, czekamy. Czekamy na wasz sygnał, czekamy na was, na wasz krzyk, na hałas, który wygenerujecie i który wygeneruje wasza twórczość. Czekamy na ludzi, którzy wejdą na ścieżkę, którą wytyczył Robert Brylewski.
Robert prze, podróżował przez bardzo różne stylistyki muzyczne i, i tam oprócz tego punk rocka i reggae, które najbardziej się z nim kojarzy, ale tam przecież też był Falarek, który był takim bardzo mocnym gitarowym graniem. Był projekt z, też z niedawno zmarłym jego przyjacielem Kelnerem, który był taką jakby jakimś takim pro, proto, proto, proto-rapem czy proto-hip-hopem na polskiej scenie. Robert też był przede wszystkim patronem dla młodych zespołów, bo jego studio Złota Skała to było miejsce, gdzie można było po prostu pod jego opieką przyjechać. On pomagał wielu, wielu młodym muzykom jakby stawiać pierwsze kroki.
Kiedy mówimy o Brylu, mówimy przede wszystkim o fenomenalnym artyście i wielkiego formatu tekściarzu, autorze tekstów. Te teksty e, działają na nas do dzisiaj, działają na słuchaczy, działają na dziennikarzy, działają na twórców, którzy Non-stop odnoszą się do e, twórczości Roberta, do tego, co powiedział, do tego, co napisał i do tego, co i jak zaśpiewał.
Przyznam szczerze, że ten moment, kiedy ja poznałem Roberta, nie byłem, nie znałem aż tak dobrze jego twórczości. Jakby tam wciągnął mnie w to Filip, Filip zaprosił mnie, Gałązka, Filip Gałązka zaprosił mnie na, na, na wspólną trasę z Robertem. On był zawsze wielkim fanem Roberta, znał wszystkie teksty na pamięć. I to często było tak, że mieliśmy niewiele prób przed, przed wyjazdem na pierwszą trasę i pamiętam, że pojechaliśmy i Robert miał naprawdę bardzo, bardzo duże, duże zaufanie do nas i duży spokój. Więc to, co się odbywało, to tak, że ja dopiero dołączałem się po pierwszej zwrotce i po pierwszym refrenie, kiedy miałem okazję poznać formę, nie? Na tych pierwszych koncertach.
Zdecydowaliśmy się wynaleźć takiego patrona, który by reprezentował, co jest najważniejsze w piosenkach po polsku, a w piosenkach po polsku najważniejszy jest tekst. Tekst, który wyraża, który wyraża jakąś wspólną wolę jakiegoś pokolenia, tekst, tekst, który potrafi zaangażować ludzi do zmiany.
Tematy, w których się nurzał, to, to nie były kropeczki na majteczkach, tylko to były naprawdę istotne, często nawet egzystencjalne treści i co świat i czas zweryfikował, niestety wciąż aktualne. Stąd ta nieśmiała próba wypełnienia luki, jaką zostawił w polskim tekściarstwie po sobie Robert i jego brutalne i nagłe, niespodziewane odejście. Niech zostanie z nami nie tylko jego spuścizna, jego twórczość, ale i też ten cały impact, jaki kładzie na współczesnych, na młodych artystów, którzy, mam nadzieję, przepychają się teraz łokciami i próbują podążać tą ścieżką, bez naśladownictwa, bez kopiowania, ale podążać taką ścieżką, którą Robert świadomie lub mniej, ale wytyczył całym swoim jestestwem.
I wydaje nam się, że Brylewski łączy w sobie, ogniskuje swoją, swoją twórczością te wszystkie, te wszystkie aspekty. Dlatego jest naszym patronem, bardzo się cieszymy, że udało się do tego doprowadzić i z całych sił kibicujemy, żeby jego duch wpłynął na innych ludzi i żeby podzielili się z nami całym dobrem, które w tekście mogą zamknąć.
Czekamy na Was.